Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj Google A I Studio, czyli darmowa sztuczna inteligencja od Google, która ma potężne możliwości. Oprócz standardowego czatu, chociaż może nie tak standardowego, dlatego że on posiada kontekst jeden milionów, jeden milion tokenów, co oznacza, że można na przykład mu włożyć całą książkę w formie P D F i sobie z nią poradzi. To oprócz tego ma on najnowsze modele, które nawet są jeszcze nie wypuszczane w oficjalnej aplikacji Gemini, ale również generuje obrazy, generuje również filmy, generuje głosy, generuje podcasty z dwoma osobami, ale moja ulubiona funkcja to jest dzielenie się ekranem. Możemy podzielić się ekranem, kamerą, e, na przykład w laptopie czy w telefonie e, i przy dzieleniu się ekranem możemy go poprosić, żeby nas poinstruował, a uwaga, to wszystko w języku polskim, dlatego że jakiś czas temu dodano język polski i radzi sobie świetnie. Natomiast jeśli zastanawiasz się, kim ja jestem i na jaką cholerę w ogóle masz mnie słuchać, to ja nazywam się Grzegorz Piekarczyk i prowadzę społeczność o nazwie AIsfera. I teraz pokazuję Ci nasze wszystkie lekcje na AIsferze. W tym tygodniu wrzuciłem lekcję numer sto dwa, w której, jest to ostatnia lekcja, pokazywałem, w jaki sposób tworzyć jednolite przedmioty, jednolite postacie, jak tworzyć wirtualnych influencerów, a wszystko za pomocą Flux Kontext, który właśnie tą jednolitość ma naprawdę, ale to naprawdę niesamowitą. I pokazałem, jak dosłownie w kilka minut stworzyć cały zestaw zdjęć, które są super realistyczne, a przede wszystkim ta postać na tych zdjęciach jest ta, ta sama. trzydziestominutowy materiał wrzucony na AIsferę, materiał numer sto dwa. Oprócz tego oczywiście na bieżąco wiadomości śledzimy, proszę, to jest sprzed dwóch godzin e, ostatni mój, mój wpis e, i oczywiście mamy społeczność, wszystko na jednej platformie, która również jest dostępna na telefon, jest aplikacja na komputer i można ją otwierać w przeglądarce. Więcej informacji oczywiście macie tutaj gdzieś, wyświetla się kod Q R oraz na dole w opisie, a my już nie przedłużając przechodźmy do Google A I Studio. Moi drodzy, pierwsza najważniejsza rzecz jest taka, że to Google A I Studio ono jest cały czas aktualizowane, więc to, co ja dzisiaj mówię, może być za parę dni już nieaktualne, a to, co ktoś kiedyś mówił tydzień temu, to już może być nieaktualne dzisiaj. Niestety taki jest świat A I i to jest jedna z większych bolączek w mojej branży, że po prostu to, co robimy, bardzo szybko się deaktualizuje. Więc również w Google A I Studio może być tak, że pewne funkcje, które były, one zniknęły, a takie funkcje, których nie było, one się pojawiły. Nie będzie to bardzo długi tutorial, dlatego że materiałów na temat Google A I Studio jest masa. Zobaczycie to z mojej perspektywy i ja Wam pokażę pewne rzeczy, tak żebyście Wy wszystko wiedzieli. Więc po pierwsze, mamy oczywiście czat, w którym możemy wpisywać tak samo jak w Gemini, tak jak samo jak w ChatGPT, ale to, to co powiedziałem, mamy tutaj po prawej stronie widać jest ilość tokenów. Tokenów, czyli to, jak duży kontekst możemy tutaj załadować, więc możecie tu ładować pliki, arkusze, e, i poradzi sobie Google A I Studio w przeciwieństwie do innych modeli, gdzie są pewne, pewne ograniczenia. Jedna bardzo ważna wskazówka jest taka, że po prawej stronie macie taką zakładkę Grounding with Google Search. W momencie, kiedy ją odznaczycie, to dajecie dostęp Gemini do po prostu Google Search i wtedy ta wiedza jest dużo, dużo większa, więc warto sobie to odznaczyć. Wszystkie inne rzeczy, jak na przykład temperatura, to są rzeczy mniej istotne, ale możecie eksperymentować, dlatego że najważniejsze w tym wszystkim jest to, że Google A I Studio nie powstało, to nie jest narzędzie do używania przez wszystkich jako publiczne narzędzie i, i taki flagowy produkt. Tym flagowym produktem jest Gemini. Ta aplikacja zarówno webowa, jak i aplikacja na telefon i z niej powinni korzystać wszyscy, a Google A I Studio powstało do eksperymentowania i wy też powinniście tutaj eksperymentować i patrzeć na różne rezultaty tych eksperymentów. Dlatego właśnie między innymi mamy coś takiego jak system porównywania różnych modeli, dlatego że tych modeli tutaj mamy więcej niż normalnie w Gemini. W Gemini zazwyczaj są dwa modele do wyboru, tu tych modeli jest więcej, więc jak widzicie, możecie sobie je przeglądać. A oprócz Gemini macie również model Gemma. Gemma to jest otwartoźródłowy model, który możecie sobie ściągnąć lokalnie na komputer i odpalić lokalnie na komputerze. A przed właśnie odpaleniem lokalnie na komputerze możecie, możecie po prostu wziąć i sobie tutaj to przetestować. Więc to jest jeden, jedna ze wskazówek, żebyście po prostu sobie potestowa-, potestowali te różne modele, pobawili się tutaj tymi ustawieniami i wtedy będziecie zobaczycie, jak to funkcjonuje, który model na przykład daje lepsze rezultaty. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że mamy tu najnowsze modele i mamy do nich dostęp całkowicie za darmo. Dalej, druga zakładka, jedna z ważniejszych moim zdaniem, dlatego że oprócz tutaj zwykłego czatu i, i tego, co możecie robić tak samo w czacie G P T i, i w Gemini, to druga zakładka jest to zakładka Stream. I moim zdaniem to jest tutaj największa wartość, dlatego że możecie rozmawiać do, z Gemini po prostu, możecie udostępnić kamerę na przykład. Jak odpalicie Google A I Studio, to udostępnicie kamerę na, prawda, telefonie. Więc jak udostępnicie kamerę na telefonie, to możecie również chodzić z-, i pokazywać. Wiem, że w Gemini również ta funkcja jest, ale tutaj największy, em, największa wartość jest tutaj w share screen. Dlaczego? Po pierwsze odznaczamy sobie to Grounding with Google Search, tak żeby mu dać dostęp do, e, do Google Searcha i ja teraz to odpalę i Wam pokażę, dlaczego to jest największa wartość. A co najważniejsze, do niedawna jeszcze nie było języka polskiego, teraz mamy język polski. Więc ja mu udostępniam. W momencie, jak mu udostępniacie, wybieracie co, ja mu dam po prostu, udostępnię mu cały ekran, tak żeby widział mój cały ekran. Zezwalam na używanie. E, dobrze, powiedz mi, co teraz widzisz.
Widzę, że masz
Mów, mów.
Przeglądarkę z od... stroną AIsfery. Jest tam przycisk do dołączenia i informacje o kursach i społeczności.
Dobrze, a powiedz mi w tej sekcji Hero, co byś poprawiła? Co tutaj można zrobić, żeby zwiększyć konwersję?
Myślę, że warto dodać więcej informacji o korzyściach z dołączenia do społeczności i pokazać więcej opinii uczestników. Można też dodać konkretne przykłady sukcesów osób, które już.
Okej, ale, ale te rzeczy są na dole poniżej. Ja, ja pytam tylko o sekcję Hero, czyli tą sekcję na samym początku. Czy, czy uważasz, że ta sekcja jest dobrze, dobrze zbudowana, czy...
Rozumiem. W samej sekcji
Poczekaj. Uważasz, że ta sekcja jest dobrze zbudowana, czy coś tu zmienić?
Sama sekcja Hero jest logicznie skonstruowana, ale można ją by ulepszyć, dodając jeszcze wyraźniejsze wezwanie do działania i bardziej zwięzłe podkreślenie głównych korzyści. Może też warto dodać bardziej angażujący nagłówek.
E, dobrze, a teraz ja się zaloguję na moją stronę internetową i chciałbym, żebyś mnie poinstruowała, jak dodać wpis na blog na WordPressa. Czy jesteś w stanie to zrobić?
Tak, oczywiście. Poprowadzę Cię krok po kroku. Najpierw zaloguj się do panelu administracyjnego WordPressa. Widzę, że jesteś już na stronie logowania.
Tak.
Wpisz tam swoje na użytkownika i hasło.
Jestem już.
Świetnie.
Co dalej?
Jesteś teraz w kokpicie WordPressa. Po lewej stronie w menu najedź myszką na Wpisy i następnie kliknij Dodaj nowy.
Dobrze, a powiedz mi, co to jest y, ustaw obrazek wyróżniający, bo nie wiem.
Obraz wyróżniający to główny obraz reprezentujący Twój wpis na blogu. Jest widoczny na, na stronie głównej bloga i w listach wpisów.
Dobrze, dziękuję.
Możesz go użyć.
Słuchajcie, taka y, krótka prezentacja, natomiast to, co jesteście w stanie zrobić z, z tą funkcją, to po prostu wszystko, co, co tylko sobie wymarzycie. Jakby y, sztuczna inteligencja już potrafi prak- praktycznie wszystko. Ja na przykład w poprzednim wideo mówiłem o Manusie. Manus od czasu, kiedy nagrałem poprzednie wideo, dostał możliwość logowania się i zapamiętywania logowania się do naszych rzeczy, więc na przykład Manus pisze mi wpis na bloga, wchodzi na mojego bloga, jak nawet mam wyłączony komputer i sam go teraz nawet udostępnia. Ja jeszcze tam z nim pracuję i dostosowuję ten prompt, bo zdarzają mu się błędy, natomiast on już działa we tle na, na podstawie promptów. I tak samo jest tutaj. To, co mu udostępnicie na ekranie, czy to właśnie będzie na przykład coś związanego ze stroną, czy to będzie na przykład CapCut i edycja filmów, czy to będzie jakiś research, czy będziecie potrzebowali, żeby coś naprawił Wam na komputerze, To wcale nie musi być w przeglądarce coś włączonego, to może być program włączony, to mogą być ustawienia Windowsa, ustawienia Maca, coś żeby znalazł, to on Was po prostu poprowadzi, więc naprawdę to jest mind-blowing i ta funkcja jest niesamowita, natomiast trzeba po prostu z niej, z niej korzystać. Jeśli macie z czymś problem, to pamiętajcie o tym, że sztuczna inteligencja rozwiąże go dużo, dużo szybciej, więc może Was po prostu nawet nauczyć czegoś, prawda? Nie umiecie obsługi jakiegoś programu, nie umiecie na przykład coś robić, możecie, nie wiem, wejść na Midjourney i, i powiedzieć mu, żeby Wam wszystko opisał, w jaki sposób tam tworzyć obrazy i jaki przycisk jest do czego i tak dalej, i nie będziecie musieli kupować mojego e-booka. Link też jest na dole. E, oczywiście niedługo aktualizacja, dlatego że Midjourney wprowadził generowanie wideo, więc w tym tygodniu mocno siedzę nad aktualizacją mojego e-booka o Midjourney. Więc to jest, moi drodzy, zakładka Stream. Oprócz e, udostępnienia ekranu możecie też po prostu mu do niego rozmawiać, czy udostępniać kamerę i wtedy będzie widział to, co, to, co wy na kamerze. No i kolejna zakładka to jest generowanie mediów, więc możemy tu generować w Imagen. W Imagen możemy generować w trójce, w czwórce możemy generować w Gemini, a w Imagen możemy tutaj w trójce. Do niedawna jeszcze można było tutaj w Google A I Studio, ja robiłem dla mojej społeczności parę tygodni temu tutorial, chyba nawet kilka tutorialów robiłem na AIsferze na temat Google A I Studio i za każdym razem tam są inne funkcje, więc można było edytować obrazy w Google A I Studio. Na dzisiaj nie można edytować tych obrazów, ja przynajmniej takich funkcji nie znalazłem tutaj w Google A I Studio. Jeśli się mylę, to dajcie mi znać. W Gemini na dzisiaj jest Gemini cztery, tu jest, e, przepraszam, Imagen cztery, tu jest Imagen trzy e, i w czwórce w Gemini nie można edytować jeszcze obrazów, pomimo że posiada tą funkcję i to się wiąże z tym, że w Polsce tego nie można robić, będzie można było, będzie można to robić za granicą, będzie to można zrobić na V P N-ie, więc tak jest Google, że te funkcje po prostu, gdzie używamy tego, w jakim kraju, czy na V P N-ie i też pewnie od użytkownika, to się gdzieś tam różni i oni cały czas żonglują tymi funkcjami, to nie jest tak wszystko jednolite jak na przykład ChatGPT, że jak wypuszczają funkcję, to wypuszczają do wszystkich użytkowników po kolei. To, to jest troszkę, to jest większy bałagan przy, przy, przy właśnie e, rzeczach i przy narzędziach Google po prostu mamy większy bałagan. Więc e, wygeneruj obraz szyby na plaży. Ale słuchajcie, Imagen To jest dobry generator, tak samo jak V E O na przykład dwa, a nie tylko trzy. To również jest dobry generator wideo i kiedy on tutaj generuje nam ten obraz, pamiętajcie, że Google A I Studio działa troszkę wolniej niż wszystkie inne miejsca. Tutaj słuchajcie, zobaczcie, wygenerowałem V E O dwa z obrazu, wygenerowałem film, więc wrzuciłem mu ten, ten po prostu obraz i pięciosekundowy, ośmiosekundowy film wygenerowałem. Musicie wziąć również pod uwagę, że przy generowaniu wideo jest tak, że może Wam odrzucić prompt, dlatego że po prostu ruch jest bardzo duży. Proszę, ja tutaj stworzyłem, słuchajcie, aplikację, ale to zaraz Wam pokażę. Mamy Shiba Inu jest na plaży, jest na plaży. A zobaczymy, czy da się coś tutaj dodać. Dodaj jej okulary. Tak, tak wcześniej działał Imagine, że można było tutaj bezpośrednio w Google A I Studio generować. Niestety, no jak widzicie, nie, nie udało, on jakby zapomniał, więc też radzę Wam w momencie, kiedy coś generujecie, żeby od razu to, to ściągać. Więc niestety, ale nie, może, nie możemy tutaj edytować tych obrazów. Natomiast możemy, tutaj pokazywałem Wam Shiba Inu on the beach, generowanie z V E O, więc my to sobie to teraz puścimy. Jak widzicie, on nam po prostu odrzucił to, dlatego że jest po prostu teraz bardzo duże zapotrzebowanie na to V E O i musicie tak zrobić kilka razy, czasem wrócić za kilka minut i dopiero wtedy będziecie, o, i teraz wskoczył, widzieliście? Dobrze, że to wyszło nawet na filmie, bez żadnego cięcia, musiałem kilka razy kliknąć, żeby zaskoczyło. No po prostu musicie się wbić w kolejkę, żeby jakiś film tutaj wygenerować. On nam tutaj generuje i uważajcie, jeśli generujecie, nie przechodźcie do kolejnej zakładki, dlatego że wtedy Wam to zamknie i już nie będziecie w stanie tego odzyskać. To jest miejsce do eksperymentowania. To nie jest miejsce, gdzie macie po prostu pracować na co dzień i gdzieś tam tworzyć pewne rzeczy. To jest takie trochę obejście. Pokazuję Wam to i wszyscy, którzy pokazują to narzędzie, pokazują jako takie to obejście, dlatego że to jest do właśnie, tak jak powiedziałem, eksperymentowania. Więc ostatnia zakładka, nie, przepraszam, oprócz generowania wideo, generowania dźwięku mamy również speech generation, czyli możemy generować po prostu dialogi. Dzień dobry wszystkim. I mamy nawet dwóch, dwie osoby. Cześć, nazywam się Grzegorz. I tutaj mamy również głosy, które możemy sobie
Got a project in mind. What do you want to
wybrać. No i napisałem te dwa dialogi, dajemy run.
Dzień dobry wszystkim. Cześć, nazywam się Grzegorz.
I możemy dodawać te dialogi po lewej stronie na dole, możemy sobie pobrać. Więc możecie tu również generować po prostu głosy, możecie generować jednego rozmówcy lub możecie generować dwóch rozmówców. Naprawdę jest to narzędzie, które posiada bardzo, bardzo dużo różnych możliwości i tylko od Was zależy, czy będziecie z tego korzystać. Również tutaj możecie zmienić model, jeśli generujecie, generujecie to audio, więc po prostu ja Wam pokazuję, żebyście eksperymentowali sobie z, z tym narzędziem. Więc ostatnia zakładka to jest zakładka Build. Możecie tu budować aplikacje. Na przykład, nie wiem, włączę sobie tą aplikację, ktoś to wy zbudował. Włączam. Cześć, kim ty jesteś?
Jestem Gemini, dużym modelem językowym wyszkolonym przez Google.
Okej. A jak cię zbudowano?
Mhm. Zostałem wytrenowany na ogromnych zbiorach danych tekstowych. Dzięki temu mogę rozumieć i generować tekst.
Dobra. I ktoś sobie zbudował taką aplikację. Możemy tutaj na przykład włączyć sobie inną aplikację. Mumble Jumble. Cokolwiek to jest, moi drodzy.
Good day to you. What is this interruption to my day about?
Mhm. Coś takiego wygenerował. Ja, słuchajcie, też wygenerowałem, ja też wygenerowałem, tu mamy naszą Shiba Inu na plaży. Zobaczcie, to jest bardzo realistyczny, e, realistyczne wideo. Ja zawsze mówię, że bardzo dużo osób czeka na pewne modele A I, po czym jak one wychodzą, no to zawsze coś nie pasuje, zawsze jest coś nie tak i tak dalej. Natomiast wszyscy czekali na V O trzy. Mamy V O trzy, no to o, jest za drogie. Wszyscy czekali kiedyś na V O dwa i V O dwa też było bardzo drogie na samym początku. To teraz już V O dwa nawet gdzieś tam można za darmo sobie filmy generować, ale też nie, nie jest tak używane przez wszystkich, pomimo tego, że można. Możecie do ośmiu sekund wygenerować i nawet wygenerować szesnaście na dziewięć i w dziewięć na szesnaście. Niedługo będzie dostępna również siedemset dwadzieścia rozdzielczość. Pamiętajcie, że jeśli macie rozdzielczość niższą, to zawsze możecie wrzucić do jakiegoś enhancora czy innego topaza i po prostu wyciągnąć tą rozdzielczość i poprawić rozdzielczość. Ja zbudowałem taką aplikację, powiedziałem mu, że pro, w języku polskim bardzo prosty prompt, powiedziałem, ci, powiedziałem, że chcę zegar czasowy, chcę, żeby wygenerował globus trzy D i gdzie najadę na myszką, to tam ma mi pokazać, jaka jest strefa czasowa i rzeczywiście, słuchajcie, popatrzcie się, siódma trzydzieści, dziewiąta, szósta po południu, siódma trzydzieści, rzeczywiście to się zgadza, mamy coś takiego i wygenerowałem to za pomocą jednego dosłownie promptu, więc tutaj ta zakładka Build jest potężna i macie tu również inne aplikacje, które możecie sobie przeglądnąć. Macie zapisane swoje aplikacje, czyli tu jest ten World Clock and Map i możecie tutaj również testować Gemini, aby tworzyć aplikacje. Więc moi drodzy, to byłoby tyle na dzisiaj. Na dole macie, jeśli Was interesuje, link do dołączenia do AIsfery, dlatego że ten kanał to jest dosłownie tyle, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję. Na AIsferze dodaję materiały codziennie, dlatego że rozwój jest niesamowity, to bardzo szybko wszystko przyspiesza. Dajcie na dole znać, czy korzystacie z Google A I Studio, dajcie znać, czy ewentualnie nie powiedziałem o czymś, o czym chcielibyście wiedzieć, lub może ominąłem coś, co według Was również jest ważne i przydatne w używaniu Google A I Studio. To wszystko, do zobaczenia, trzymajcie się, hej!